Właściwie powinienem powtórzyć część zapowiedzi, w tym sensie, żeby podać informację, iż mieszkam w Kórniku pod Poznaniem, jestem poznaniakiem. Jak podobnie na tej zasadzie, przepraszam, zapomniałem się przywitać, bo nie jestem jedynym poznaniakiem, jest wybitny przedstawiciel Mosiny na sali i nie tylko, któremu nisko się kłaniam niniejszym. Państwo pewnie rozpoznajecie. Już przywitałem się z paroma innymi osobami, więc pewna nieśmiałość we mnie tutaj jest w tej chwili, bo to wybitne grono słuchaczy i nie tylko słuchaczy, w tym momencie też wykonawców. Zaśpiewam kilka piosenek z różnych czasów, w tym sensie, że w różnych czasach je sobie pisałem. Zacznę od Sarmacji, a potem jeszcze pewnie troszeczkę o Francję zahaczę. Rzadko kiedy w sumie ostatnio występuję sam z gitarą, przeważnie jednak w większym składzie, niekoniecznie takim dużym, bo to się zdarzało 6-7 osób z różnymi instrumentami, ale ostatnio z Henrykiem lutnistą, Kasperczakiem i gitarzystą też tworzymy taki duet albo tercet jeszcze z innym muzykiem. Nie wyłącznie, bo wszystkie zespoły, z którymi od czasu do czasu koncertuję, tak zwane moje, czyli trzy w sumie różne składy, no, ośmieliły mnie do tego, żeby nie grać samodzielnie przy gitarze. Także jest to jeden ze sposobów wykonywania, który czasami wprawia mnie w pewne kompleksy, bo nie jestem gitarzystą. Tym niemniej w związku z tym, tym bardziej zaśpiewam najpierw piosenkę Poetyka, czyli to, jak Wacław Potocki pisał o pisaniu piosenek. Chciałbym napisać sam i powiedzieć sam, ponieważ tak jak on napisał, on nie pisał o pisaniu piosenek, ale o pisaniu wierszy, więc gdyby pisał o pisaniu piosenek, to prawdopodobnie napisałby tak, jak ja bym napisał, gdybym pisał tak jak on. Nie piszę tak jak on, ale tak trochę trzeba było się podszyć, więc w sumie napisałem tak, jakby on nie napisał. Pisać trzeba gęsto, by rym w rymie wędził się jak węgorz w wonnym dymie, słowa jak hajduki w ryzie lub jak buldog, gdy się wgryzie. Słowem słowom musi buść niby gwóźdź. Poemata poważniejsze nieco Dawidowym światłem niechaj świecą, niczym żar w kadzideł dymie, frazy mają ruść olbrzymie, na ich grzbiecie Boże daj posiąść raj. Ale teraz byle ćwik uparty produkuje wiersze jak bękarty, wśród słów czyniąc jak wśród zwierząt niekontrolowany nierząd. Kaliopy psując szczyt wciska kit. Niepohamowany szał mnie chwyta, gdy takiego widzę parazyta. Zaraz wino w gardło leję i popełniam epopeję.
Jej ciosem pada z ran grafoman. Wiersze pisać to połowa chwały, trzeba jeszcze, aby smakowały. Gdy się towarzystwo zbierze, czytać zacznę przy deserze. Muszą chciwiej słuchać ud, niż pić miód. O zaszczyty nie turbuję głowy, bo ja jestem wierszokleta wsiowy. Na Pegazie jak na łysku po parnaskim gnam pastwisku, mając u Olimpu stóp dom i grób.